Cześć wszystkim, dzisiaj mini poradniki. Zanim przejdziemy do materiału, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, dzwoneczka oraz łapki w górę oraz komentarza dla zasięgu. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, poinstruuję Was, jak zdjąć blokady z pralki od góry otwieranej Candy. I teraz przejdźmy do szybkiego materiału. Ze względu na to, że jest to praktycznie jak w każdej innej pralce, więc nie powinno być z tym problemu. I co możemy zauważyć? Mamy tutaj raz, dwa, trzy i cztery śruby, które pod spodem, pod tą pod podkładką jest uszczelka. Uszczelka, taka guma, nie powiedziałem uszczelka, guma. Odkręcamy te śruby, razem z tymi gumami wyciągamy. W pralce, w instrukcji zawsze są dołożone zaślepki, które należy umiejscowić po zdjęciu tych blokad, czyli po wyjęciu tej gumy. Zaślepiamy i wtedy możemy przejść do poziomowania pralki oraz podłączenia odpływu i dopływu wody. Dlaczego warto pamiętać o tym, żeby zdjąć te blokady? Ze względu na to, że kiedy uruchomimy, podczas prania pralka może zachowywać się normalnie, natomiast nie musi. Natomiast kiedy przejdzie do wirowania, pralka zacznie nam, tak potocznie mówiąc, skakać i może dojść do awarii poprzez zerwanie bębna, co powoduje automatycznie, że pralka nie nadaje się do naprawy, koszty naprawy są bardzo wysokie, a gwarant tego nie uzna ze względu na to, że jest to w instrukcji dokładnie opisane, jak to zrobić również i warto o tym na pewno pamiętać. Więc pamiętajcie o tym, żeby zdjąć, wyjąć te śruby razem z tymi gumami oraz umiejscowić zaślepki, które są w, dołączone do instrukcji, tam w środku pralki zawsze będą. Z mojej strony będzie to wszystko. Ja zapraszam do kolejnych moich materiałów. Cześć!